Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Aktualnie znajdujemy się w jednym z najbardziej nawiedzonych mieszkań w Łodzi i założyłem się z znajomymi, że nie spędzę tutaj całej nocy. Jestem wyposażony w kamery, które widzą w ciemności, mam zestaw lamp, więc mam nadzieję, że mi się uda. Co gorsza, odcinek, który teraz widzicie, nagrywałem o godzinie trzeciej w nocy. Jeśli wbijecie dużo polubień, to nagram dla Was noc w tym mieszkaniu, więc mam nadzieję, że dacie radę. A dzisiaj zapraszam Was na odcinek specjalny, w którym opowiem o dziesięciu najbardziej nawiedzonych miejscach w Polsce, więc miłego oglądania i zaczynamy.
Ten filmik powstał dzięki wsparciu mojej pierwszej patronki Izabeli, za co oczywiście bardzo serdecznie jej dziękuję. Jeśli Ty również chcesz wesprzeć mój kanał, zapraszam Cię na moją stronę Patronite. Link do Patronite'a macie w opisie. Dziękuję wszystkim za wsparcie i zapraszam na kolejny odcinek. Przechodzimy do miejsca pierwszego, na którym znajdziemy nawiedzony szpital w Legnicy. Dzieje ogromnego kompleksu w Legnicy są równie niesamowite co jego rozmiary. Powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku z inicjatywy Niemców i służył Wehrmachtowi. Po wojnie został przejęty przez Armię Radziecką. Zajmował ponad siedem hektarów i był placówką wyjątkowo nowoczesną, świetnie wyposażoną i zapewniającą kompleksowe leczenie. Znajdowały się tam oddziały o różnych specjalizacjach, między innymi oddział zakaźny, dziecięcy, chirurgiczny czy psychiatryczny. Do dziś miejsce to jest uznawane za jedno z najbardziej nawiedzonych miejsc w Polsce. W podziemiach szpitala znajdowała się kostnica, w której niegdyś przechowywano zwłoki. Niektórzy sądzą, że jeśli pójdzie się tam wieczorem, to można nadal poczuć zapach rozkładających się ciał. Są również świadkowie na tym świecie, którzy mówią, że widzieli już nieraz postacie te były ubrane na biało i praktycznie sunęły po ziemi. Uważa się, że są to ludzie, którzy tutaj niegdyś umarli i do dziś nawiedzają to miejsce. Miejsce drugie. Zamek w Kórniku. Teofila z Działyńskich, mimo że zmarła w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku, nadal mieszka w swoim zamku w podpoznańskim Kórniku. Według legendy co noc pod postacią białej damy szlachcianka schodzi wiszącego w galerii portretu i spaceruje po zamkowych korytarzach. Gdyby Teofila żyła dziś, mówiono by o niej bizneswoman. Zarządzała ona bowiem wyjątkowo sprawnie swoim majątkiem. Przebudowywała kórnicki zamek, czyniąc z niego niezwykły, ważny w regionie ośrodek kultury. Teofila dbała również o okolice, opłacała remonty dróg i mostów, rozwijała miejscowe manufaktury. Dlaczego więc dusza tak zasłużonej postaci nie może po śmierci zaznać spokoju? W ramach przebudowy kórnickiej posiadłości Teofila kazała rozebrać domek myśliwski, który został po wcześniejszych właścicielach majątku rodzinie Gorków. Podobno w tym niewielkim budynku znajdował się ich rodzinny skarb, co więcej pilnowany przez diabły. I to właśnie one zmuszają do dziś Teofilę do nocnych wędrówek, jako karę za naruszenie ich spokoju. Co się stało ze skarbem i czy w ogóle tam był, już chyba nigdy się tego nie dowiemy. Przyszła pora, aby przedstawić Wam trzy najbardziej nawiedzone miejsca w Polsce. Na miejscu trzecim znajdziemy blok przy ulicy Herbsta cztery w Warszawie.
Nikt nie umie wytłumaczyć, dlaczego jeden z setek bloków na warszawskim Ursynowie przyciąga tyle nieszczęść. Pozornie nie wyróżnia się niczym, a jednak wiąże się z nim wiele tragicznych historii. Jedna z mieszkanek bloku wyskoczyła z balkonu, jej sąsiad zginął pod kołami samochodu, inny zamordował własną żonę. Życie odebrał sobie nawet listonosz dostarczający do bloku listy. Podobno wśród mieszkańców częściej niż zwykle trafiają się ciężkie choroby, wysoki jest również odsetek samobójstw. Blok odwiedzali również radiesteci i wróżbiści, poszukujący źródła klątwy. Mówi się, że to zemsta dawnego właściciela działki, któremu została ona odebrana na potrzeby budowy. Według innych legend blokiem władają złe moce, bo w jego fundamentach pochowany jest człowiek. Budowany pierwotnie jako hotel robotniczy, blok składa się z samych bardzo małych mieszkań. Istnieje teoria, że po prostu przebywanie na zbyt małej przestrzeni źle wpływa na ludzką psychikę. Miejsce czwarte. Stara cerkiew w Chrościnie. Maleńka cerkiew w położonym na granicy województwa łódzkiego i opolskiego Chrościnie powstała w połowie dziewiętnastego wieku. Stanęła na terenie założenia pałacowego, a w jej sąsiedztwie założono niewielki cmentarz, na którym chowano mieszkańców i pracowników pałacu. Pierwszych właścicieli tego majątku pochowano zgodnie z ówczesnym zwyczajem pod posadzką cerkwi. Jednak pierwszą osobą, której pogrzeb odbył się w budynku, był kilkuletni syn właścicieli pałacu, który utopił się w pobliskich bagnach. I to właśnie tego chłopca można podobno do dziś spotkać w pobliżu cerkwi. Dziecko nieustannie szuka swoich rodziców, których zwłoki w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku ekshumowano i przeniesiono na inny cmentarz. Opuszczona cerkiew była regularnie dewastowana, stąd decyzja o usunięciu z nich ludzkich ciał. Na miejscu piątym znajdziemy Babią Górę. Babia Góra to zdecydowanie jeden z piękniejszych szczytów w Polsce, który każdego roku odwiedzany jest przez ogromną liczbę turystów. Mało kto jednak wie, przez niektórych uznawana jest ona za przeklęty szczyt. Na przełomie ostatnich stu lat zdarzyło się tam wiele niewyjaśnionych zjawisk, łącznie z kilkoma katastrofami lotniczymi. Według niektórych historii istnieje pewna moc przywołująca tu ludzi. Podawane są przypadki osób, które nagle wyruszyły na szczyt, by już nigdy z niego nie wrócić. Niektórych zaginięć w okolicy nigdy nie udało się wyjaśnić. Często mówi się o tajemniczym mężczyźnie w kapturze, czarnym koniu, skrzatach, zjawach przemykających między drzewami. Wszystkich ich łączy jedno – spotkanie z nimi jest wielce niebezpieczne. Prowadzą nieświadomych turystów w miejsca, gdzie na próżno szukać powrotu czy ratunku. W niektórych źródłach można również przeczytać, że Babia Góra jest tajemnym przejściem między światem lub szczytem nawiedzanym przez U F O. Trudno bowiem wskazać jakikolwiek inny szczyt w polskich górach, który kojarzy się z tyloma katastrofami lotniczymi czy tajemniczymi zaginięciami turystów.
Oczywiście musimy zdać sobie sprawę, że Babia Góra nazywana jest również matką niepogód. W ciągu krótkiego czasu pogoda potrafi się tutaj diametralnie zmienić, a przypadki śmiertelne odmrożenia czy same akcje górskiego gopru są bardziej wynikiem błędu turystów. Kto wie, może jednak za zmianami pogodowymi nie stoi jedynie matka natura. Na miejscu szóstym mamy szpital psychiatryczny w Owińskach. Fani horrorów zgodnie przyznają, że zarówno szpitale psychiatryczne, jak i klasztory to prawdziwe wylęgarnie nieczystych sił. Opuszczony kompleks w Owińskach, piętnaście kilometrów od Poznania, w przeszłości był jednym i drugim. Najpierw rezydowali tu cystersi, zaś w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku otwarto pierwszą w Wielkopolsce klinikę dla osób cierpiących na choroby psychiczne. I pewnie nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie tragiczne wydarzenia z czasów drugiej wojny światowej, gdy hitlerowcy zajęli placówkę i wymordowali wszystkich znajdujących się tu pacjentów, łącznie z dziećmi, w sumie ponad tysiąc sto osób. Od tamtego czasu miejsce uznawane jest za przeklęte, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, gdy ostatecznie zamknięto urządzony tu po wojnie młodzieżowy zakład wychowawczy, to miejsce stoi puste, budząc grozę wśród okolicznych mieszkańców. Skarżą się oni na dobiegające z wnętrza płacz dzieci, błyskające w oknach dziwne światła oraz nieustannie przepalające się żarówki w pobliskich domach. Podobno wszystkie te zjawiska nasilają się w listopadzie, w rocznicę makabrycznej egzekucji. Jednak nawet bez udziału gości zaświatów budynek szpitala idealnie nadaje się na scenografię do filmu grozy, a opuszczone wnętrza potrafią napędzić stracha nawet prawdziwym twardzielom. Miejsce siódme. Las Ruda Popioły w Łodzi. Z lasem Ruda Popioły wiąże się naprawdę bardzo dużo historii, które mogły sprawić, że ten las stracił naprawdę wielu odwiedzających. Najpopularniejszą jest ta o masowym mordzie na robotnikach, którzy mieli odnowić jeden z domów. Stało się to w czasach drugiej wojny światowej. Grupa robotników została zakwaterowana w jednym z budynków w okolicy, a budowa szła naprawdę bardzo dobrze, do czasu aż naziści złożyli im wizytę. Wszyscy robotnicy zostali zamordowani i mówi się, że ich duchy do tej pory straszą w domu, w którym mieszkali. Mówi się też o grupce dzieci, którzy wyszły z nauczycielką na spacer po lesie i nigdy z niego już nie wróciły. Ciężko stwierdzić, ile w tym jest prawdy, ale są osoby na tym świecie, które twierdzą, że przechadzając się po lesie w nocy można usłyszeć głosy zaginionych uczniów. Podobnie stało się z kobietą, która postanowiła skrócić sobie drogę z pracy do domu, idąc właśnie przez ulicę Popioły, tajemniczo zniknęła. Nikt nigdy więcej już jej nie widział. Jak wiecie, jakiś czas temu nagrałem odcinek na moim kanale z wizyty w tym lesie, więc jeśli jeszcze nie widzieliście, to zachęcam do nadrobienia zaległości. Miejsce ósme. Las w Witkowicach.
Las ten kryje naprawdę mroczną tajemnicę. O lesie stało się głośno po tym, jak opisano przypadek niewyjaśnionego zaginięcia dziewięciu studentów. Około godziny dwudziestej trzydzieści widziano ich po raz ostatni, kiedy to lokalny mieszkaniec ostrzegł młodych, że las ten bywa naprawdę niebezpieczny. Oczywiście zignorowali oni ostrzeżenia, lecz na drugi dzień nikt z nich już nie wrócił do swojego domu. Zaniepokojone rodziny zgłosiły zaginięcie na policję, lecz policja bardzo długo ociągała się ze śledztwem. Można napotkać informację, że sama policja utrudniała śledztwo. Po kilkumiesięcznych poszukiwaniach, które nie przyniosły żadnych rezultatów, mniej więcej po pół roku po zaginięciu grupa znajomych, która przyjaźniła się z zaginionymi studentami, wybrała się do lasu, gdzie nagle zauważyła dziwny promień światła prowadzący wprost do aparatu fotograficznego. Po wywołaniu zdjęć okazało się, że należał on do zaginionych. Niepokojące były jednak obrazy znajdujące się na fotografiach. Część z nich miała dziwnie zniekształcone twarze, jak i sam las nie przypominał tego, który na co dzień znajduje się pod Krakowem. Do dziś nie wiadomo, gdzie są i jaki jest ich los. Do niewyjaśnionego zaginięcia dziewięciu osób doszło w październiku dwa tysiące pierwszego roku. Ta historia, którą niektórzy ochrzcili mianem polskiego Blair Witch, jest naprawdę dramatyczna. Choć do zaginięcia doszło tak dawno, wciąż w internecie trwają dyskusje, gdzie podziała się grupka studentów. Miejsce dziewiąte. Nawiedzona komenda w Konstancinie. Budynek ma około osiemdziesięciu lat i ponoć zawsze mieściły się w nim różnego rodzaju służby mundurowe. Funkcjonariusze, którzy jeszcze kilka lat temu pełnili tam służbę, przyznają, że często słyszeli niepokojące kroki i odgłosy dochodzące z pierwszego piętra. Ktoś schodził schodami w dół, jednak po pewnym czasie dźwięki milkły. Zdarzały się też przypadki, że po wciśnięciu klamki przez niewidzialną zjawę drzwi same się otwierały. Według relacji świadków pewnego dnia sprawa zmieniła swój obrót, a duch zaprezentował się jednemu z funkcjonariuszy policji w całej okazałości. Była zima dwa tysiące pierwszego roku. Na komisariacie w Konstancinie dyżur pełnił policjant z trzydziestoletnim stażem pracy. Nagle jego koledzy będący na patrolu zostali wezwani na natychmiastową interwencję w komendzie. Kiedy dotarli na miejsce, ujrzeli przerażonego policjanta, który siedział w fotelu i trzymał w dłoni przeładowaną broń. Roztrzęsiony opowiedział swoim kolegom, że siedząc w dyżurce nagle spojrzał na korytarz i ujrzał w nim mężczyznę w mundurze i wysokich oficerskich butach, który patrzył w jego stronę. Po chwili tajemniczy gość ruszył w głąb korytarza, w stronę, z której nie ma wyjścia i zniknął, zupełnie jakby rozpłynął się w powietrzu. Miejsce dziesiąte. Opuszczony szpital psychiatryczny Zofiówka.
Ośrodek został założony w tysiąc dziewięćset ósmym roku, a w czasach drugiej wojny światowej Niemcy przeprowadzali na terenie szpitala akcję T cztery, polegającą na zabijaniu chorych psychicznie pacjentów. Akcję tę przeprowadzano w wielu polskich szpitalach psychiatrycznych. Jedna z najsłynniejszych legend tego miejsca opowiada o zakonnicy, która po powrocie z misji w Afryce zachorowała na schizofrenię i po kilku tygodniach pobytu w szpitalu popełniła samobójstwo. Po śmierci jej duch, jak twierdzili pracownicy szpitala, potrafił wejść do swojego dawnego pokoju i pościągać ze ścian namalowane przez siebie obrazy za życia. Pracownicy bali się zostawiać na nocne dyżury, a problem miał ustąpić dopiero po interwencji księdza egzorcysty. Badacze zjawisk paranormalnych oraz łowcy duchów wciąż odwiedzają to miejsce w nadziei na ujrzenie zjawy, a wielu mieszkańców Otwocka twierdzi, że nocami słychać tam tajemnicze, trudne do zidentyfikowania głosy oraz jęki. Niektórzy sądzą, że po zmroku można spotkać tam duchy dzieci oraz osób, które niegdyś tam zginęły.
Jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i oczywiście zapraszam Was na mojego Patronite'a, jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, mój kanał, to serdecznie zapraszam i oczywiście z góry dziękuję. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia już niebawem.